Mierzą się. W tym momencie zapraszamy do narożnika czerwonego. Na co dzień korepetytor matematyki po Polibudzie, miłośnik żeglarstwa, adrenaliny i średnio wysmażonych steków. W wolnych chwilach pasjonat twojej córki, przyszły milioner, osoba nieszablonowa, nie z tego wymiaru. Przed wami Łukasz Łuki Szuba!
His mouth, but the words won't come out. He's choking how? Everybody's choking now. The clock's run out. Time's up, over. Plow. Snap back to reality. Oh, there goes gravity. Oh, there goes rabbit. He choke. He's so mad, but he won't give up. That easy, no. He won't have it. He knows his whole back to these ropes. It don't matter. He's dope. He knows that, but he's broke. He's so stagnant. He knows when he goes back to this mobile home, that's when it's back to the lab again, yo. This old rhapsody better go capture this moment and hope it don't.
A jego oponentem będzie w tym momencie, zapraszamy do narożnika niebieskiego. To człowiek, który nie tylko leczy kontuzję, ale i je rozdaje. Fizjoterapeuta z misją, by przeciwnikowi zafundować rehabilitację. Zawsze dąży do celu, czy to w życiu, czy pięścią prosto w szczękę rywala. Przed wami Krystian Fizjokris Kozieł!
All we ever hear from you is blah, blah, blah. So all we ever do is go, yeah, yeah, yeah. And blah, blah, blah. So all we ever do is go, yeah, yeah, yeah. And we don't even care about what they say, 'cause it's yeah, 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 yeah. Blah, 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 blah. All we ever hear from you is blah, blah, blah. So all we ever do is go, yeah, yeah, yeah. And we don't even care about what they say, 'cause it's yeah, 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 yeah. Blah, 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 blah.
Sędzią pojedynku sędzia Przemysław Niedziałek. Ring wolny.
I zaczynamy.
No już rozpoczynamy.
Starcie numer 13.
Tak jest, Łukasz Szuba w narożniku czerwonym i KrystianKozieł narożnik niebieski.
Na razie obaj zawodnicy zachowawczo wyczekują moment na akcję.
Badawczo póki co. Mam wrażenie, że żaden nie chce skracać dystansu. Więcej tym lewym prostym pracuje Szuba.
O, i jakaś lekka szarpanina wyszła.
No wyczuł dobrze moment, mam wrażenie, Kozieł, w którym mógł przyatakować. Oj, bardzo obszerne te ciosy.
O, i teraz wychodzi z szarżą Kozieł. Oj, ale drugi...
Ale nie jest próżny Szuba.
Tak, dokładnie. Cios za cios.
On natychmiast te ciosy, które dostał, mam wrażenie, go obudziły i też ruszył do ataku. No i zrobiła nam się ciekawa wymiana.
Szuba próbuje teraz zamknąć przy linach. Ale brakuje przedłużenia akcji. O, i teraz szedł prawy prosty i doły.
Ale <laughs> mówię, nie.
Ładnie zaznaczona akcja ze strony Szuby.
Ale Kozieł odpowiada na te ciosy i tutaj naprawdę obaj zawodnicy prowadzą te wymiany.
Szuba cały czas podąża za przeciwnikiem, wywierając pressing. I teraz prawa ręka. Lewy, prawy, lewy, prawy, prosty. Oj, ładny prawy sierp ze strony Koźła.
No ale teraz Szuba próbuje znaleźć jakąś lukę w tej defensywie. No, obaj zawodnicy gdzieś te ręce opuszczone troszeczkę niżej.
Szuba pomimo nawet przyjęcia ciosów nie rezygnuje ze swojego gameplanu i cały czas konsekwentnie stara się napierać na przeciwnika i bić go, ale Kozieł też ma bardzo dobre zrywy po przyjęciu na gardę.
Jedyne co to wchodzi dość głęboko z tymi ciosami, narażając się, narażając się tym samym na kontrę.
Bardzo ciasna runda, ciężko do punktowania.
No, zobaczymy, nie zazdrościmy sędziom punktowym, ale kto wie, czy ta walka dotrwa do decyzji sędziów punktowych.
Oh, looks like another club banger. They better hang on when they throw this thing on. Get a little drink on, they gon' flip for the sake on shit. You can bank on it. Pedicure, manicure, kitty cat claws. The way she climbs up and down them poles. Looking like one of them pretty cat dolls. Trying to hold my woody back through my drawers. Steps upstage, didn't think I saw. Creeps up behind me and she's like, yo. I'm like, I know, let's cut to the chase.
Ring wolny.
No.
I feel you creeping, I can see it from my shadow.
Już rozpoczęta runda druga. Obaj zawodnicy teraz gdzieś znowu zaczynają tą rundę badawczą, ale myślę, że to jest tylko zasłona dymna i za momencik wlecą tutaj z tymi ciosami.
Kozieł próbuje ciosami prostymi wejść na brzuch, ale fajna kontra ze strony Szuby. Szuba ładne wycofanie na nogach. Ale prawa ręka nisko, lewa w sumie też. I teraz został ukarany tym. Oj, ładne zejście, ale jednak nie. Przytrzymał. I teraz szybka wymiana z dwóch stron. Ładnie, ładnie ze strony Koźła.
No naprawdę zrobiła nam się tutaj bijatyka przy tych linach. Teraz clinch, który za momencik, myślę, sędzia nie działa, jak rozerwie, tak jest.
I już chłopaki kontynuują. Prawa ręka działa, ale wpadł teraz Szuba niepotrzebnie. I znowu mamy clinch. Ale próbują się wyrwać. Sędzia przerywa. Chłopaki muszą bazować na zrywach.
No teraz dobrze próbował tym podbródkowym Szuba, robi dobry unik, ale wpada Kozieł z tymi ciosami i jest tutaj.
O i teraz Kozieł, fajnie, fajnie.
No zrobiła nam się tutaj taka bijatyka jeszcze na tym rozerwaniu.
O.
Dobrze Szuba pracował tym podbródkowym, którym trafił parę razy głowę swojego rywala.
Bardzo, bardzo ciasna walka. Ciężko będzie punktować tą rundę też, póki co.
No zdecydowanie tutaj, no kto wie, może kolejny remis.
Możliwe.
Bo naprawdę <laughs> trzeba przyznać, że jest ta walka piekielnie bliska. No tutaj jest cios za cios. Obaj zawodnicy nie odpuszczają.
Tak. 10 sekund do końca zostało. I nagle, nagle, oj! Kozieł zaznaczył dwoma prawymi na twarz.
No tutaj faktycznie końcówka myślę, że może wskazywać, że to będzie jego runda, ale niczego nie możemy przesądzać.
Runda dla Koźła chyba. Dwa takie czyste ciosy dla sędziego jakby mogą zmienić cały przebieg rundy.
No dlatego zobaczymy. Jeszcze jedna runda przed nami, a potem dopiero werdykt.
You still want me, want me, want me. Can I be honest? I still want your hands up on my body. You still make my heart beat fast. Ferrari with me in the wave, but in the morning. Do you still want me? Can I be with me in the wave, but in the morning? Do you still want me? Do you still want
Ring wolny.
honest? I still want your hands up on my body.
No i rozpoczynamy finalną rundę tego starcia, która być może przyniesie nam odpowiedź, który z zawodników wyjdzie zwycięsko z tej walki. Natomiast
Oj, Kozieł teraz poszedł na wymianę ostro. Wie, że ta runda jest dla niego jakby wszystkim.
kluczowa. No wchodzi, jak już Kozioł uda mu się skrócić dystans, to wpada z tymi ciosami naprawdę mocno, ale musi uważać, bo lepszym zasięgiem, mam wrażenie, dysponuje Szuba i w tym momencie korzysta z tego.
Tak. Dużym błędem Szuby jest to, że wpada w przeciwnika głową. Zamiast stać stabilnie i bić ciosy, które wszystkie dochodzą. Mamy mocny doping kibiców dla Koźła.
No teraz nieco zwolnili nam obaj panowie. Pracuje Kozieł tym prostym, aby troszeczkę dać sobie przestrzeń na to, żeby złapać oddech, żeby odpocząć. No ale widzimy, kiedy Szuba wymierza ten prosty, to on potrafi dosięgnąć głowy nawet z dystansu.
I lewy, prawy, prosty teraz od Szuby. I znowu, ale Szuba znowu wpada niepotrzebnie.
No, zwolniło nam troszeczkę tempo w tej trzeciej rundzie, ale myślę, że obaj zawodnicy zdają sobie z tego sprawę, jak bliska jest to walka i to może gdzieś powodować pewnego rodzaju spokój i opanowanie, które po prostu...
Ta runda najbardziej spokojna póki co.
Tak, no ale być może tutaj właśnie to jest kluczem, ale teraz poszła wymiana!
Ale, oj, ale teraz... O.
I to jest... To był gong końcowy, tak jest.
I koniec.
Gong kończący tę rundę, no naprawdę piekielnie bliska walka, wyrazy uznania dla obu zawodników, bo obaj tutaj zrobili naprawdę kawał świetnej roboty, no i zobaczymy, kogo sędziowie punktowi wskażą jako wygranego. Nie będzie to łatwe zadanie.
Szanowni Państwo, a po tym pojedynku, naprawdę zaciętym i wyrównanym, sędziowie ogłaszają remis!